Siemano widzowie, teraz zrobimy mega, mega tajną bazę. Nie mam żadnych modów, ale spróbujemy. Tajną bazę i myślę, że, że tą tajną bazę zrobimy w tej albo właśnie tu, w tym i, i ja mam taki plan, żeby to było tu. Tylko wtedy jak tu wchodzić do tej tajnej bazy? Dobra. W ogóle co jest grane? Czemu tu się pali? Czemu? Czemu tu się pali? No dobra. O, albo patrzcie! Patrzcie. Tu. Tu by było wejście. Ej, ale hardcore. Patrz. O. I ten, tu będzie dirt. Taki normalny trzeba. Tu. Patrzcie, trzeba, żeby to nie było podejrzane. Aż dotąd będzie dirt, a dalej tam będzie jaki chce blok. I tu będzie właśnie ten dirt. No i czemu ja ciągle to powtarzam? O, i yy, to może jeszcze tu tak zrobimy. Tu, tu, tak, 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 tak. Dobra. I tu to poprawimy. Tak, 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 tu. Takie, no w sumie widać to, a jeśli zrobimy tak, w sumie nie wiem, no. Gdybym tak zrobił i tu bym wziął taki w sumie dirt. O, ten, no. I tu, to tak, tak, tak. Tu, no. Ej, nie no, nawet tak dirtowo. Może tu też taki. O. Ej, nieźle nawet. O, wiem, ludzie, bierzemy wodę. Tylko niestety teraz pewnie będziemy jej długo szukać, bo nie wiem, gdzie jest. O, dobra.
Gdzie jest ta woda? Gdzie woda? Hmm. Pomóżcie, gdzie woda? Myślicie, że tu będzie? Nie. Super, super, super. O, dobra. Tu. O, patrzcie. Patrzcie, jaki mam pomysł. Mam pomysł taki, żeby to było takie, wiecie, takie niby, mm, niby takie. Patrzcie. Wiem, że to trochę dziwne, ale patrzcie, to będzie takie. O, dobra. Łódź. Dobra. I tu będzie tak. Zjawisko numer jeden, patrzcie. Czy to wygląda jakoś źle? Ej, czekajcie, bo tu musimy zrobić tak, żeby to było... O, tu, tu, ru, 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 ru. Nie, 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 nie. No super, no. W sumie mam ten. O, o. I tak to się robi. Dobra. Zrobimy tak. I to będzie tajna też baza. Będą dwie tajne bazy naraz. Będą dwie tajne bazy naraz. Patrzcie. Tu. Chociaż ta będzie mniej tajna. Chyba mniej tajna. Dobra, i tu będzie woda, żeby... Patrzcie, taka nietajna baza. No, co nie, co nie? Ej, tu będzie wodospad, to jest... Patrzcie. Ej, niezłe. Fajne. Fajne. Podoba mi się.
O! Czekaj, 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 czekaj. Tururu, turururururururu. I tu zrobimy tak, żeby to jakoś przepływało. O. I tu będzie to. Niby tak. What? Czekaj. Patrz. What? I co? Ej. Cs. Nigdy nie widziałem, że tak jest. Ale jakie dziwne. Jakie dziwne. Patrzcie, jak idealnie. Przecież to... No. Czy to może być tajna baza? Chyba że tu właśnie była ta tajna baza. A jak to? Patrzcie. A, czekaj, a gdybym nawet to zakrył? Gdybym nawet to zakrył? No to? Nie no nie, to wiem, że spuści. O. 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 Hmm. Super. Po co? Ej, tu się zatrzymało? Czekajcie, nie, nie, to musi się zatrzymać. To musi się zatrzymać i wtedy yy, wtedy zrobimy takie coś. Takie, że no. O, i teraz jest. Teraz jest ideolo. Patrzcie. Nie no, teraz jest ideolo. I to nawet taka tu by była tajna baza. Ej. W sumie robić tu bazę czy tajną bazę? Zdecydujcie w komentarzach. Pewnie tu nie. Tam bazę rób. Tam. Ej, jeśli zostawicie łapkę i subskrypcję, to wtedy zrobimy właśnie y, tam. Tam zrobimy wtedy. A teraz robimy tu. I patrzcie, mamy nawet taki podgląd, co jest fajne. I jakby tu zrobić tak.
Czy to nie wygląda podejrzanie? A jakby zrobić tak? Ej, wtedy to nawet jakoś wygląda. Patrzcie. Ej. Dobra, tu już możemy dać pochodnie, tylko właśnie pochodnie musimy uważać. Sorki widzowie, mój brat wszedł do pokoju, no i ten, ale czekaj, bo jak jest noc, bo musimy dać wystarczająco daleko te światło. Właśnie, nawet możliwe, że będzie przez chwilę po prostu tak ciemno, ale później będzie mega jasno. To już lepiej, żeby właśnie przez chwilę było. A tu? Patrzcie. O! O! Dalej, trochę dalej, no. Patrzcie, bo jak się wchodzi tu... Nie, to wszystko widać. Czekajcie. O. O. O, teraz jest ideolo. Patrzcie, wchodzisz tu. I to oglądamy tu. I, i patrzcie, tu się dzieją czyny. Yy, baza będzie długa. Tu się duża. Długa też. Dobra. I ogólnie będzie miała chyba niebieskie ściany, a, ta, a zieloną podłogę i żółty sufit. Ej, koks to by było. Koks. Takie niebieskie ściany, zieloną podłogę. Dobra, naj, najpierw niebieskie ściany. Dobra. Ej, idealnie się przekopałem, tylko to... A nie, nie idealnie. Dobra, damy tu na razie pochodnie. Co jest? To było koks. Czyli niebieskie ściany mają być. Dobra, dobra. Niebieskie ściany, niebieskie. Dun, dun. Dobra. Bierzemy niebieską wełnę. Tu, tu na pewno będzie taką. Czy taką? Mm, taką błękitną wełnę. No, taka jest fajna. Taka. Piąte, nie, szóste. Dobra. Taka, tak, taka jest lepsza, taka. Będzie lepsza, lepsza. <laughs> W ogóle to jest mega, taka wełna, taka fajny kolor, taki morski, a tam było napisane błękitny, to jest dziwne, ale mega ta wełna. I ten, podłoga zielona, podłoga zielona, sufit żółty. Tak. Podłoga zielona, sufit żółty. Nie, ja mam dzisiaj taką sklerozę i przez kilka dni, i że muszę sobie ciągle coś mówić, jeśli zapominam. Serio. Mam taką sklerozę normalnie. Dobra. I bierzemy tą wełnę i ciągle musimy aż do końca odcinka trafić. Dobra. Eee... Ciągle mi się nie, mi się nie chce tego tak długo robić, wiecie widzowie? Mi się nie chce, mi się nie chce, ale dlatego, że mi się nie chce, powiem wam coś w tym czasie. Zostawiajcie suba i łapkę w górę, bo wtedy, wtedy, wtedy będzie się, będą coraz lepsze odcinki i w lepszej jakości i wszystko lepsze. Uwierzcie, zostawiajcie coraz lepsze odcinki. Hu, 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 yeah. U. Dobra. W sumie możemy chyba po prostu yy, albo właśnie, no. Nie, dobra, tak już nie będzie. Bo mamy za niski sufit, wie, wiecie? Więc muszę... Ale nie, dobra, to po prostu zrobię większy. Ups. Dobra. Dun, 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 dun. Zostawiacie łapkę, suba, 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 ciągle powtarzam to, bo macie tego ro- dużo robić. Halo, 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 halo. To ma być koks, to dzięki tym będą lepsze filmy, lepsze jakości. Ciągle to powtarzam. Ale jeszcze coś. Zostawiajcie też komentarze. I, bo jak będziecie zostawiać komentarze, to ja będę wam dawać serduszka. W sensie, jeśli to będą dobre komentarze, no. Wiecie. Przypnę wam serduszka, a ten, yy, hmm, hmm. Ja już to nie wiem, co mówię. Mm. Dobra, teraz sufit zielony, tak? Ale dobra. A nie, bo musimy powyższyć sufit. To i również ściany, jak sufit. No.
To bierzemy się do roboty. Kamień, psujemy kamień, nie może być kamienia. A to my mamy w sumie aż tak daleko ten. To będzie bardzo kolorowy pokój, bo ten, bo widzicie, widzicie ten. Tutaj zielony, niebieski, taki fajny i żółty. W ogóle nawet nie pamiętam, jaka piosenka. Widzowie, ja teraz chodzę do trzeciej klasy. To było jakieś... Mało nas, mało do nas, do pieczenia chleba chyba. Dobra. Yy, nie chcę śpiewać takich fajnych. Znaczy... Fajnych. Bardzo fajnych. Mega. Takich piosenek dla bobasków. No. Bo to dla bobasków, no. Cóż się dziwić, cóż, cóż. No cóż się dziwić. Cóż. Dobra, ej. Żelazo, ej, essa, a to było tu. A, ja je widziałem. A, a, a. Tylko myślałem, że to coś innego. O. O. A, dobra. Ja już się gubię w tym, co mam robić. Źle śpiewam, to już się ucisza. O. Eee, co ja zrobiłem? Co ja robię? Co, co ja robię? Co ja robię? Dobra. Szybciej, szybciej. Mi się nie chce tego robić ciągle, ciągle. I tak w kółko i tak. A może pomarańczowe? Nie, bo to ten żółty będzie do siebie pasował. Tu. Dobra. Dun, tararan, tarararan. Dobra. Aha. Czemu ja tego nie... Co ja zrobiłem, no? Dobrze robię właśnie, ale czemu tu budowałem? A. Aha. Wszystko dobrze robię. Dobra. Zmienię wszystko. Nie da się wszystkiego, wszystkiego dobrze robić. Nie, nie wszyscy, nikt nie jest idealny na tym świecie. Nie wszyscy. O. Nie, no nie, nie, nikt. Nikt, a nikt. To jest, to jest. Jakąś chrypę mam. Mam chrypę. Ale dobra, już niech będzie, niech będzie. Mam chrypkę, mam chrypkę, mam... Mam grypę.
Już zapomniałem, czy to jest to samo, czy nie. Mi się nigdy nie chce pamiętać, bo ja mam sklerozę teraz. W sumie to dzi- tylko dzisiaj mam sklerozę, ale to... Pada deszcz, pada deszcz, dzwonią dzwonki sami, a Mikołaj pod saniami rzuca w miasto granatami. Hej! Dobra, a kto wierzy w Mikołaja? Opowiem wam historię. Raz y, tato mi, y, dziadek powiedział, żebyśmy zamykali drzwi i żebyśmy nie patrzyli je y, poza. Więc ja tak, czemu? Czemu nie patrzyli poza? Bo to było w Wigilię. Patrzę, tak tam, bo było tak szurało coś po podłodze i ja tak patrzę, a tam dziadek szurający prezenty po podłodze i wujek mu pomaga. To było naprawdę dziwne. <laughs> To było trochę też głupie. W ogóle co to było? To było sensacja. Wtedy się już przestałem wierzyć. No bo tak normalnie to wierzyłem, ale to trochę bez sensu. Trochę to bez sensu było, bo to chyba nieprawda. Niektórzy koledzy mi mówią, że, że ten, niektórzy wierzą, niektórzy nie, no to, to, to tak jest, no. I tak powinno być. Tak jest i powinno być. O i tu. O, jest idealnie. Idealnie. Chociaż nic w życiu nie jest idealne. W sensie nikt nie jest idealny, ale coś może być idealne. Oprócz nas. Taki minus. Tu w sumie robić taki duży sufit? Nie. Wiem, że to nie będzie pasowało. Ale będzie przynajmniej pasowało kolory. O, dobra. Ups, ups, upsi. Upsi. Dobra. Widzowie, pokażę wam to, jak już w sumie tak, jak już będą wnętrza wszystkiego. Wnętrza, takie tutaj ozdóbki wszystkie, to już wam to pokażę. No, a widzimy się, jak zbuduję. Dobra, widzowie, skończyłem. Patrzcie, jaki jest efekt tajnej bazy. Tu nic w ogóle nie widać, jakby i tu nie było. Patrzcie, wchodzimy. Wchodzimy do tajnej bazy, a tam pum! W sensie chciałem, żeby to było takie, że niby ktoś tu mieszka i specjalnie ten, specjalnie ma takie narzędzia i w ogóle. I mam pomysł w sumie, żeby to zniszczyć jednak. Patrzcie, to otoczyć właśnie takim czymś. Na dole, na górze.
O, tylko mam nadzieję, że na tym da się właśnie to, to coś postawić, co chciałbym. Tylko nie wiem, gdzie to jest, niestety. Hmm. Czekajcie, bo chciałbym łóżko, tylko nie wiem. O! Ły. U. R, Z. Y, O. A, chyba przez Ż się pisze. Ja mam taką sklerozę normalnie. Ż, K, O. Nie, a bad. Y, A, D. Bed, ja już B, E, D. Dobra. Widzowie, musimy poszukać. O, jest, jest, jest. Takie może koloru podłogi właśnie. I tutaj y, mamy to. O, dobra. Jo! Nie no, tu wygląda koks teraz. Jakby zrobić je piętrowe. To by były mi potrzebne. O, ja wiem, gdzie to jest akurat teraz. Patrzcie, ja mam pomysł takie. O, i nie to. To. I drabinka. Albo bez drabinki to zrobimy takie, na które da się wejść. Tylko jak... O, wiem, wiem jak. O. Czekajcie. O, o. O, będzie takie koks, takie, a takie koks. O, a tu nie ma sufitu przecież. To teraz patrzcie, patrzcie. Patrzcie i się uczcie. Patrz, patrz. I teraz pojedyncze. O, i tylko teraz trzeba mieć pół płytki niestety, żeby dało się spać. O, tu, o, tu, tu, tu.
O, ej, fajne! Patrzcie, i tutaj mamy tak, tak. Aha, tylko wtedy patrzcie, jak się przyśpię tu. To wstaje. Tak. Patrz. A jak... A. No tak, no fajnie, fajnie. To będzie takie wejście. Ej, koks! Bo tak to się nie da wejść. Ej, fajnie. I to, tylko to normalnie można tak z góry, ale fajna budowla. I tylko zużyjemy, żeby to było troszkę nawet logiczne. Yy, to zużyjemy to tak. Patrzcie. Tu będzie tak, o, a tu tak. O. Tu tak, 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 o. Tak, o, o. Tak, o. I pokażę wam teraz efektowy. O, tak będzie w ogóle idealnie. O, tak. Tak, patrzcie. Tylko czy to wtedy... Nie no, da się przespać wtedy. Tylko nie wiem, czy na dwóch. Hmm. A, dobra, będzie tak niby dla ozdoby. O. Dobra. To, to patrzcie. Baza wygląda efekt, efektownie tak. O, w sumie nie, dobra. I tutaj jest naprawdę fajnie. Ja bym chciał mieszkać w takim domu w prawdziwym życiu, tylko nie da się. W sensie, no. Patrzcie. Normalnie da się... O, nie dotykam tego. No nie da się w sumie <laughs> tutaj tego zrobić, ale tu mamy nawet do robienia... Też nie pamiętam czego, wiedziałem. Też nie... To chyba do mapy, a to do, tak, do tego czegoś właśnie tylko kolorowego. To do... A, żeby odenchantować chyba rzeczy, ale ja naprawdę mam taką skle... To nie wiem. A to było światło. No. To było światło. Takie szklane jakby. Popatrzcie, jaki dźwięk. O, więc ten. Nie wiem, czy słyszeliście, ale fajne kolorki są i tutaj specjalnie to pasuje do podłogi. No i tyle, no fajna chyba baza. Mam nadzieję, że wam się podobała ta baza. I, i zostawiajcie jeszcze raz suby, ten lajki, łapki w górę, to chyba to samo, dobra. I no i nała, pół, yeah. Bajo jajo.